Trzy, cztery. To trzy, cztery było trochę jak przy wspólnym skoku y, przez skakankę albo gumę do skakania, ale myślę, że mogłoby, mogło być fajnym początkiem. Dlaczego ten film jest taki ważny dla mnie? Odpowiedz mi, bo ja oglądam historię tych dwóch bardzo młodych dziewczyn, jak one sobie rozmawiają i sobie cały czas myślę, że to o mnie. Czy też tak miałaś, jak je podsłuchiwałaś, kiedy one tworzyły po prostu ten swój świat i opowiadały nam o nim?
Mhm. Znaczy nie, to w ogóle jest mi bardzo miło, że tak mówisz. E, jakby nie, no jasne. Myślę, że jakby w obu tych bohaterkach jakby gdzieś tam od początku się przeglądałam, mimo że na początku wydawało mi się, że one są ode mnie sto razy bardziej odważniejsze. E, właśnie, <laughs> że ja w ich wieku jakby nie byłam tak, tak świadoma wielu rzeczy. I to było dla mnie takie wow, fajnie, że teraz tak jest. Znaczy pewnie jest różnie, tak? Pewnie jest różnie. To jest, to są jakby te szczególne dziewczyny, ale dlatego też chyba jakby one były, mm, no jakby takim zaczątkiem tego projektu, tak? One dwie. E, Bo, od, bo na samym początku miał być zupełnie to inny projekt.
Okej, czyli one gdzieś z jakiejś większej grupy po prostu się objawiły i stwierdziłaś, że dobra, tylko one dwie. Jak to było? Opowiedz trochę o tym też.
Tak, tak, tak. To y, jakby w ogóle to miał być krótki metraż i to miały być rozmowy z różnymi dziewczynami w wieku od dziesięciu właśnie do szesnastu. Takie było założenie. I rzeczywiście gdzieś tam tym tematem głównym była pierwsza miesiączka, czyli to były, to miały być właśnie dziewczyny, które są przed, które gdzieś tam to właśnie przeżywają i dziewczyny, które już gdzieś tam to przed chwilą przeżyły, ale jakby młode, młode osoby.
Mhm.
E, No i rzeczywiście jakby po prostu e, to było pierwsze nagranie. Jakby ja, ja jeszcze później, bo od początku jakby byłam e, z moją przyjaciółką, operatorką e, Kachną Baraniewicz e, w tym projekcie. E, Ona była ze mną cały czas i rzeczywiście byłyśmy takie wow, jakie one są w ogóle niesamowite. No i jakby później jeszcze e, były nagrania z innymi dziewczynami, które też oczywiście były bardzo fajnymi osobami, ale były starsze. Jakby chodziło o to, że jakby tu było coś takiego, że one jeszcze są na pograniczu, że jeszcze są właśnie dziećmi gdzieś, a już zaraz nie będą.
Mm. Jasne. Mhm. Czytałam ostatnio taką książkę Weroniki Murek, Dziewczynki. I one są właśnie jeszcze dzie- dziewczynkami, które przymierzają nawet w dosłownym sensie się do różnych sytuacji, do różnych ról, też do różnych stylów, gdy mowa chociażby o, o ubiorze, ale jeszcze mogą dużo rzeczy dla siebie wybrać. I to jest jakoś niesamowite w tym filmie dla mnie, że one są takie testujące różne sprawy.
Tak, tak, w ogóle tak, ta książka jest w ogóle wspaniała, bo ja też e, ostatnio ją czytałam i jakby No, jakby gdzieś tam super, że o niej mówisz, bo jakoś tak ona rezonuje we mnie, wiesz. Czy oczywiście już przeczytałam ją po skończeniu filmu, ale, ale gdzieś tak, tak, tak.
Ale to jest podobnego ducha, tak. A powiedz mi, bo one sobie rozmawiają, czy to siedzą w, na tym domku gdzieś tam na, na placu zabaw, czy po prostu gdzieś po prostu na łóżku i, i gadają, ale czy ty musiałaś im jakby podrzucać te tematy, czy one po prostu jak już zaczynały gadać o dziewczyńskich sprawach, to, to samo to, to szło? Jak to działało między wami?
Mhm. Tak, rzeczywiście było tak, że ja gdzieś tam mm, wiedziałam, jakie tematy mnie interesują, ale to było tak, że coś, coś, coś podrzucałam, o coś się pytałam, ale czasem one miały lepsze pomysły i w ogóle ciekawsze rzeczy wychodziły od nich. Coś się działo w ogóle gdzieś pomiędzy, tak jakby. E, więc myślę, że to było tak trochę pół na pół, prawda? Jakby gdzieś na początku zwłaszcza myślę, że ja też jakoś czułam, że muszę bardzo gdzieś tam te tematy znajdować, a one gdzieś powoli, no wiadomo, ja też je bardziej poznawałam, e, poznawałam jakoś ich świat i mm, też, też tak jakby starałam się obserwować, bo e, mm, jakby to, to jakby gdzieś tam e, ja mam dzieci, ale mam młodsze dzieci, mam w ogóle synów, więc jakby gdzieś tam, no jakby pamiętałam e, siebie gdzieś, no ale też jakby wiadomo, świat jest już trochę inny i też jakby one były inne, więc gdzieś tak, dokładnie i e, no tak, nie, myślę, że gdzieś to było e, jakby, wiesz, troszeczkę podrzucane, e, a, a czasem właśnie od nich te rzeczy wypływały.
Mhm. Mm. No to już jest świat essa, essa. <laughs>
Myślę, że te pytania w ogóle Jagody, które ona zadaje rodzicom, były zupełnie od niej.
Mhm. Mhm. Okej.
Na przykład.
Okay. A masz takie poczucie, że czegoś się od nich nauczyłaś po tej wspólnej drodze?
Mm-hmm, no tak, ja, ja jakby myślę, że jak najbardziej, tak, tak jak powiedziałam na początku, że właśnie zaskakiwało mnie to, że one mają jakąś taką siłę w sobie i właśnie e, mają wiele rzeczy tak e, przemyślanych i mm, no jednak e, dążą do tego, e, do, do czegoś dążą w sensie em, nie wiem, jest jakiś w nich rodzaj spokoju, mimo że jakby są w jakimś trudnym okresie, to mm, nie wiem, są jakieś takie bardzo, y, jednak mają taką moc w sobie, żeby robić to, no nie wiem, gdzieś tam co, co chcą, czy jakby wypowiadać się na jakieś tematy w taki otwarty sposób.
Okres burzy i naporu. <laughs> No tak.
No tak, nie wiem, to tak, no właśnie.
Niezła lekcja. Dla mnie też. Szczerze mówi, mówiąc, też sposób komunikacji na przykład z rodzicami. No ja tego chyba nie umiałam, będąc w ich wieku, szczerze mówiąc, a one są tutaj, naprawdę stoją przy sobie i tego można im pozazdrościć. Dopytam cię o jeszcze jeden wątek, bo w tym filmie jest dużo animacji. To było wiadome od początku, że będziesz sięgała po taką formę, żeby uzupełnić trochę tę ich historię?
Tak, tak. Znaczy ja w ogóle, ja w ogóle kocham animację, więc jakby rzeczywiście, znaczy w ogóle na samym początku, zanim jeszcze poszłam na jakieś tam warsztaty, to ja w ogóle myślałam, że to będzie animacja, całość.
A, okej. Mhm.
I jakby gdzieś zostałam tak przekonana, że nie, no zaraz, nie, poczekaj, może jednak nie animacja. No i tak, ale ta animacja gdzieś cały czas miała być i rzeczywiście jak zrobiłam taki trailer developmentowy, to ona gdzieś się pojawiała w takich inspiracjach i cały czas było poczucie, że to dobrze zrobi, gdzieś tam doda jakiegoś takiego innego wymiaru, yy, też może, no jakby animacja, akurat to będzie animacja plastelinowa, znaczy to jest animacja plastelinowa. Yy, I rzeczywiście gdzieś tam ta plastelina, myślę, nadaje jakiejś takiej cielesności i w ogóle też takiego klimatu jeszcze dziecięcego trochę.
Mhm.
No tak.
No tak, ale jeszcze można z niej dużo ulepić, tak jak one ze, z siebie będą mogły dużo ulepić.
Tak.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Przyjaźń, lato, zabawa, wakacje. Chyba nie ma nic lepszego niż kilka tych rzeczy, o których teraz powiedziałam. Szczególnie jeśli możesz to robić ze swoją najlepszą przyjaciółką i przy okazji kręcić o tym film. Właściwie o tym jest Lato Kolibrów. Jest o dwóch dziewczynach, o Sylwii i Bebie, które mieszkają w przygranicznej miejscowości Laredo, więc trochę są w takim pasie pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Meksykiem. Same mają doświadczenie migracji. Cały czas zresztą to widmo migracji, widmo bycia wyrzuconą z pewnego świata i konieczności powrotu do innego nad nimi wisi, ale nie zmienia to faktu, że spędzają czas robiąc razem rzeczy. Trzy razy R. Jedna z najfajniejszych rzeczy, jakie właściwie tutaj ten film może w nasze życie wnieść, to zachęta do tego, żeby współdziałać, żeby eksperymentować, żeby rozmawiać, ale żeby też spełniać się artystycznie. A Sylwia i Beba mają tę wspaniałą możliwość, że mogą o tym opowiedzieć filmowo, bo montażyści i producenci zaufali im na tyle, że to one wpłynęły głównie na to, jak ten film wygląda, co zaowocowało też nagrodą w sekcji Generation na festiwalu w Berlinie. No, no i właśnie, jest dużo radości w tym filmie, ale też jest dużo rozmów na poważne tematy, na te trudniejsze tematy, które w przyjaźni młodych osób i osób w każdym wieku mają prawo wybrzmieć. Ale najfajniejsze jest jednak to, że kamera trafia właściwie w ich ręce, że one wpływają na to, w jaką stronę będzie podążała ich historia, wymyślają różne akcje, wymyślają różne scenografie. Uwielbiam scenę w tym filmie, kiedy zabierają swoje mamy na bingo i po prostu robią tam naprawdę niezły odjazd podczas całej tej sytuacji. Więc świetnie się to ogląda. Spotkałam się nawet z opinią, że ten film trochę wygląda jak film, film fabularny, ale nie, zdecydowanie jest to kino dokumentalne pokazujące doświadczenie młodych osób właśnie z takiej bardzo interesującej perspektywy, bo w ich własnym wydaniu, w ich własnej opowieści i w ich własnym sposobie życia.
Szczególnie jest to dla mnie istotne, że razem z festiwalem Millennium Docs Against Gravity tworzymy też taki program edukacyjny, który nazywa się Akademia Filmu Dokumentalnego. I tam właśnie bardzo młode osoby, studenci mogą wziąć po raz pierwszy telefon czy kamerę w swoje ręce i spróbować opowiedzieć mikro własną historię. Więc mam wrażenie, że ten film idealnie by się sprawdził właśnie dla naszych studentów. Pomyślę nawet o tym, czy nie dałoby się go dodać do naszego programu edukacyjnego. Ale tymczasem Lato Kolibrów jest zdecydowanie tym, co warto zobaczyć, z czym warto się spotkać i też zobaczyć, że to jest możliwe, żeby bardzo młode osoby realizowały o sobie film i mówiły swoim własnym językiem. A Sylwia i Beba zdecydowanie takimi osobami są. Filmy o nastolatkach to jest taki gatunek, który bardzo dobrze ma się w kinie fabularnym, teenage movie, coming of age i tak dalej, i tak dalej. Ale w kinie dokumentalnym również. I na festiwalu takich filmów będzie kilka. My rozmawiamy o filmie NIKKI, który absolutnie podbił moje serce. I chciałam cię właśnie zahaczyć o ten wątek. Czy coś się zmienia w tym kinie robionym o nastolatkach, gdy mowa o kinie dokumentalnym? Zauważasz jakąś zmianę?
Ja myślę, że tak jak nie w tym filmie, o którym wspominałeś, to też w innym bohaterowie i bohaterki bardziej partycypują w tworzeniu filmów dokumentalnych na pewno, więc to jest istotne. Ja myślę, że to, co też jest ważne, że kino dokumentalne w ogóle teraz skupia się bardziej na nastolatkach i to jest dobre, ponieważ no okej, to jest bardzo trywialne, ale wiemy, że one i oni są przyszłością, a często jednak patrzy się na nich z góry. Niesłusznie, bo tak jak pokazują wszystkie te filmy, są to dużo bardziej dojrzałe osoby niż osoby dorosłe, które często pokazują, pojawiają się też na przykład w tych filmach, więc mamy już takie fajne zestawienie i możemy to zobaczyć na, na ekranie kina. No i na pewno taką postacią jest NIKKI, o której mówisz. Jakby jest to bohaterka niesamowicie inspirująca i niesamowite jest to, że jest to osoba o takiej wytrwałości i o takiej dojrzałości, która przeciwko sobie no, ma bardzo dużo wyzwań, bo i w domu, i w szkole, i z tym wszystkim musi sobie poradzić i, i no myślę, że radzi sobie świetnie. Nawet jeśli gdzieś tam się potyka, to od razu się podnosi i idzie dalej.
Dla mnie niesamowite w tym filmie jest to, jak ona potrafi nazywać emocje, które przeżywa i różne stany, z którymi ma do czynienia, bo ta jej rodzinna sytuacja do prostych nie należy, bo zarówno matka, która choruje, do tego ten ojciec, który jest po prostu, zjawia się i znika jak mister Ameryka w starej pio- polskiej piosence, a ona potrafi z dorosłą osobą, która ją jakoś tam wspiera, czy to jest osoba w szkole, czy, czy osoba psychoterapeuty, powiedzieć dokładnie, w czym jest rzecz. To jest jakieś niesamowite. Mam wrażenie, że my się moglibyśmy od niej uczyć takich rzeczy.
No ja myślę, że to właśnie jest też coś, co pokazuje ten film, bo pomimo, że ta, bo to jest kontekst jest holenderski i pomimo tego, że oczywiście tam może czasem też te instytucje zawodzą, to jednak jest pokazane, że one tam są i że to wsparcie jakieś jest i istnieje. I myślę, że to w ogóle taka tradycja mówienia o, o emocjach i o komuniko- i tradycja komunikowania się jest dużo bardziej rozwinięta też w tym kraju niż na przykład w Polsce. Ja myślę, że też ten film jest bardzo ważny w naszym kontekście, bo i zdrowia psychicznego w ogóle nastolatków, i też tego, że oprócz tego, że oni nie mają w ogóle i one nie mają wsparcia, to jeszcze często to na barkach nastolatków jest wspieranie rodziny, która, bo rodzice też mają prawo mieć problemy psychiczne i też trzeba może im pomóc.
Hmm.
Więc jest to jakaś cała piramida, która u nas w kraju może nie ma do końca właśnie tych fundamentów potrzebnych, żeby, żeby dać przynajmniej jakieś narzędzia poznawcze takim osobom jak NIKKI. Oczywiście ona jest wyjątkową postacią i też nie bez kozery jest o niej film pewnie, ale myślę, że takich osób jest więcej i, i że potrzebują no, chociażby zobaczyć taki film, żeby wiedzieć, że nie jestem sam sama, ale też jednak potrzeba jest takich instytucji.
Jasne.
Więc ja też mam nadzieję, że, że taki film może zostanie chociaż troszkę szerzej zobaczony przez jakieś osoby, które później mogą się...
Jasne, że może ktoś z tego wyciągnąć lekcję. Zresztą tam jest taka plansza, że ten film jest dedykowany wszystkim NIKKI na świecie właściwie, których jest naprawdę dużo.
Tak.
Dla mnie też ciekawe w tym filmie jest, są rozwiązania formalne, bo on jest dosyć radykalny pod względem montażowym. Tam są takie przebitki, które bardzo jasno nam wskazują, co mamy sobie pomyśleć o danej sytuacji, ale też jest animacja i to jest w ogóle taki wątek, o którym warto tutaj powiedzieć, bo animowany dokument, no to zderzenie dwóch światów zupełnie od siebie odrębnych, a często twórcy z tego korzystają. Też obserwuję, że to się jakoś zmienia faktycznie w myśleniu o dokumencie?
Na pewno coraz częściej, bo wszyscy mamy w głowie Walc z Bashirem, potem Przeżyć, które wygrało u nas festiwal, ale w tym roku na festiwalu wydaje mi się, że co najmniej cztery bądź pięć filmów sięga po animację w dużym dosyć stopniu. I dlatego, że ona jest bardzo wdzięczna tak naprawdę i jest wdzięczna dla kina dokumentalnego, ponieważ jeśli chcemy pokazać coś, czego Czego nie ma, czego nie możemy, bo na przykład nie mamy materiałów archiwalnych, albo bo chcemy rozmawiać o emocjach bohaterki czy bohatera. No to w kinie fabularnym mamy dużo bardzo rozwiązań. W kinie dokumentalnym jest ich radykalnie mniej. No i oczywiście możemy robić...
I też jest radykalnie mniej pieniędzy, więc łatwiej coś narysować niż zatrudnić aktorów.
Dokładnie. Dokładnie, bo te sceny inscenizowane czasem w kinie dokumentalnym się sprawdzają, ale czasem faktycznie wyglądają jak jakieś amatorskie kino. Yy, więc tutaj ta animacja sprawdza się perfekcyjnie, żeby... No właśnie, mamy filmy, gdzie ona zastępuje archiwalia i opowiada jakąś historię z przeszłości. Mamy takie filmy, ale mamy też filmy właśnie takie jak NIKKI, gdzie pomaga nam zrozumieć ta animacja na przykład stany emocjonalne bohaterki czy bohatera. Oczywiście to zależy też od filmu. Są filmy dokumentalne, gdzie bardzo dobrze się sprawdza to, że nie do końca wiemy, co czuje e, główna bohaterka czy bohater, że trochę zgadujemy przez cały film. I to też jest okej, ale w tym wypadku e, myślę, że to dobrze, że jest jednak, szczególnie też dla różnorodnej publiczności, że ten przekaz trochę jest jaśniejszy i że ta bohaterka daje nam jakiś taki wstęp do swojego świata wewnętrznego też, no bo czasem tylko widzimy, że jest bardzo wytrwałą osobą, no ale chcemy też trochę ją bardziej zrozumieć, no i dzięki temu ta animacja daje nam takie wejście do jej świata.
Jasne.
Walk in the park, hand in hand. But little do you know, this girl feels like running.